Cześć, witajcie w studiu Drzewo Franciszka. Dziś, zgodnie z obietnicą, porozmawiamy sobie o jednych z najbardziej pożądanych przez człowieka i chyba najbardziej lubianych owadów na świecie, czyli o pszczołach. Całkiem niedawno, bo dwudziestego maja, obchodziliśmy Światowy Dzień Pszczół. Chociaż patrząc na nie wtedy, miałem takie wrażenie, że same jubilatki mają to swoje święto głęboko w odwłoku. Istnieje teoria przypisywana Einsteinowi, że po wyginięciu ostatniej pszczoły ludzkość przetrwa zaledwie cztery lata. Ani to Einstein, ani nie jest to do końca prawda. Choć naukowcy od lat alarmują o masowym wymieraniu tych zwierząt, a pszczoły są nam naprawdę bardzo potrzebne. I to nie tylko ze względu na miód, który daje dużo zdrowia i radości, chociaż dla niektórych byłby to również powód do wyginięcia. Ja ci zaraz dam łupu cupu. Ale z uwagi na konieczność zapylania wielu kluczowych dla wyżywienia ludzkości roślin. Bo jak mówi nasz dzisiejszy ekspert, pan Łukasz Wojciechowski,
Nasze warzywniaki, działy owocowo-warzywne w supermarketach wyglądałyby naprawdę biednie, gdyby nie pszczoły. Także no, zapylanie to ich główna rola w naszym całym ekosystemie.
w dzisiejszym odcinku dowiecie się między innymi, czy modne ostatnio stawianie uli na dachach wieżowców ma sens, jak każdy z nas może realnie wesprzeć te owady, czy miód z miasta jest zdrowszy niż ten ze wsi? O odpowiedzi na moje pytania poprosiłem pana Łukasza Wojciechowskiego, instruktora pszczelarstwa, któremu podczas jego nieobecności zwędziłem na chwilę dymiarkę. Oż kurwa wraca. Jak wspominaliśmy, naukowcy biją na alarm o masowym ginięciu pszczół. Jako jedną z głównych przyczyn podają chemizację rolnictwa. Ale jak to w świecie ekologii zwykle bywa, jak pojawia się problem, to pojawia się dyskusja, w której najgłośniej krzyczą ci, co się nie znają. A ci, co się znają, siedzą zahukani. I wtedy pojawia się trzecia grupa, która robi w tym zamieszaniu świetny interes. A propos, wiecie, że właśnie sąd stanowy w Kalifornii orzekł, że pszczoły są rybami? Wróćmy jednak do tematu i przyjrzyjmy się zatem jednemu z pomysłów na ratowanie populacji pszczół, czyli stawiania uli w miastach na dachach wieżowców korporacyjnych. Czy jest to forma pomocy krewniakom Mai, czy wręcz przeciwnie? Zapytaliśmy fachowca.
Bardzo często miasta, skwery miejskie, zieleń miejska jest ostatnim takim bastionem pszczół dziko żyjących, dla których pszczoła miodna, czyli Apis mellifera, o której rozmawiamy, jest naturalną konkurencją, więc baza pożytkowa jest zawsze ograniczona, natomiast pszczoła dzika, dziko żyjące pszczoły samotne nie mają takiej siły przebicia i tak potężnych kolonii jak w przypadku Apis mellifera, gdzie kolonia w szczycie sezonu potrafi liczyć pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy osobników, a niektóre nawet więcej. Więc jeżeli chodzi do napszczelenia czy przepszczelenia takiego miejsca, wówczas okazuje się, że pokarmu dla pszczół nie starcza.
Czyli krótko mówiąc, stawianie pasieki na dachach wieżowców nie tylko nie jest ratunkiem dla populacji pszczół, ale też stanowi zagrożenie dla tych dziko żyjących. Przy okazji, czy zastanawialiście się kiedyś, czy taki miód z miasta nie jest jakoś specjalnie zanieczyszczony? Byłem kiedyś na takim pikniku ekologicznym, na którym pszczelarze najpierw sprzedawali miód, na którym był napis produkt najczystszych terenów polskiego Podlasia, A potem prawili wykład, że pszczoły i tak nie wpuszczają żadnych, nawet najdrobniejszych zanieczyszczeń. Gdzie tu jest sens?
Miód miejski jest często obszarem badań na obecność metali ciężkich, które no, zdawałyby się powinny być w tym miodzie, jednak ich nie ma, więc jest to na pewno pełnowartościowy i zdrowy miód. Problem jest tak naprawdę w dużej mierze z miodem z terenów wiejskich, gdzie szczególnie w tych miodach wczesnowiosennych, czy bardziej no może wiosennych, na przykład chociażby miód rzepakowy, istnieją ilości przekraczające normy środków ochrony, ochrony roślin.
Pan Łukasz dodał później, że nie ma specjalnego znaczenia, czy miód jest ze wsi, czy z miasta. Ważne jest, od jakiego pszczelarza został kupiony. Ale wróćmy może do pomocy pszczołom. Jeśli nie stawianie kolejnych uli, to w jaki sposób możemy im pomóc?
Doskonałą formą pomocy dla, dla takich gatunków jak, nie wiem, Osmia rufa czy Osmia bicornis, czyli popularna murarka. Tworzenie dla nich hoteli jest naprawdę piękną formą próby zapewnienia im przetrwania tego, tego gatunku. Jeżeli chodzi o pszczołę miodną, tutaj bardzo realną formą pomocy, najlepszą zdecydowanie jest sadzenie roślin miododajnych, co ubogaci bazę pożytkową i co w konsekwencji pozwoli tym rodzinom być zdecydowanie zdrowszym.
No dobra, to teraz czas na podsumowanie. Kluczowe wydają się oczywiście zmiany w uprawach rolnych, a więc jak najmniej chemii, pozostawianie miec, zadrzewień, zakrzewień śródpolnych. Jeśli mamy ogród, postawmy jakiś hotel dla owadów czy też murarek. Można go kupić albo zrobić samemu. Zasadźmy drzewo miodu lub nektarodajne. Idealne są nasze rodzime lipy lub też różne odmiany klonów. Oczywiście nie każdy może sobie posadzić lipę na balkonie wieżowcu, ale zawsze może posadzić sobie trochę kwiatów miododajnych w donicy. Specjalne mieszanki nasion są dostępne praktycznie w każdym markecie z działem ogrodowym. I błagam, jeśli macie trawnik, zostawcie trochę koniczyny, mniszków lekarskich czy innych chwastów brzęczącym braciom. Nie musicie mieć wszędzie trawnika jak na polu golfowym.